W drugim odcinku zajmiemy się innym troszkę typem animacji, bo to, co ustawiliśmy w pierwszym, to jest to, że nasz ludzik, widzicie, nie chodzi, tylko lata, tak, a więc animację ruchu. Teraz zajmiemy się czymś innym. Spójrzcie, tu między tymi dwoma jajkami jest rozpięty takie coś. To reaguje na dotyk i uwaga, co się dzieje? To, że możemy odegrać emote, czyli emotkę na postaci gracza. Tak? Do czego to może być przydatne? Szczerze, nie wiem. A ja nie myślę, że to się może Wam przydać w wielu, wielu rzeczach, ale warto wiedzieć, jak to zrobić. Już bardziej przydatne jest to, żeby umieć odgrywać emotki na NPC-kach, czyli postaciach takich. O. Tak, stoją sobie jakieś tam ludziki i zamiast tak sobie po prostu stać, to one robią jakieś rzeczy. Ten na przykład śpi. I to są dwa takie, które odgrywają tylko jedną emotkę. A tu mam takiego bardziej zaawansowanego, który teoretycznie powinien odgrywać wiele różnych emotek, ale na jego przykładzie pokazany jest bug w Robloxie, który od 4 lat nie został usunięty, który sprawia, że animacje w pewnej sytuacji nie da się zmienić i jeśli nie będziecie tego wiedzieć, że jest taki bug, to możecie bardzo dużo czasu spędzić na zastanawianiu się, co tu jest nie tak, czemu on odgrywa tylko jedną animację, a miał odgrywać ich kilka. Co my tu mamy? O, to jest też ten sam przykład. Tutaj dajemy gościowi do odegrania, że po wejściu, tak? To, co mówiliśmy w poprzednim odcinku we wprowadzeniu, że czasem może być tak, że nie wiem, gracz wchodzi do pokoju, a tutaj wszystkie te postacie zaczynają coś tam robić. A ta się zablokowała właśnie na machaniu. I żeby naprawić ją i jej efekt, to znaczy ten, to będziemy musieli nauczyć się robić własne animacje, czyli to, co będzie związane z bronią. Dobra, teraz jak to jest wszystko zrobione, czyli o co tutaj chodzi? A więc tak, może tak, od tego zacznijmy. Avatar Shop, Avatar Animations, Emotes. Tu jest zestaw bardzo fajnych animacji, których możemy użyć do różnych rzeczy. Dajmy na to get out, get out, get out, get out of here with the nonsense. Taka sobie śmieszna animacja. I znowu mamy to samo, tak? Tutaj jest jakiś ID, ale to ID to nie jest to ID, o które chodzi w animacji. Ale skopiujemy je sobie. Przejdziemy do studio i Jakby to powiedzieć. Okej, słuchajcie, wejdźcie sobie w zakładkę View. Tak, View i tu mamy Command Bar. Oprócz tych wszystkich innych dziwnych rzeczy, których jeszcze nie sprawdzaliśmy, co one robią, jest tutaj Command Bar. Otwieramy go i to otwiera takie małe okienko gdzieś tam na dole, może nawet być ciężko to zauważyć. I w nim musimy wpisać taką specjalną komendę. Ta komenda jest napisana w opisie filmu tam na dole. Ona wygląda mniej więcej tak. Dobre jest w tym to, że jak przynajmniej jeden raz ją wpiszecie i naciśniecie Enter, to ona potem właśnie jest dostępna pod tą strzałką. Nie trzeba za każdym razem tego pamiętać. I to jest miejsce na ID, tak, widać jakieś cyferki, to wklejamy ID pobrane z Roblox Studio. Pyk. I naciskamy Enter. I wtedy do Workspace'a, a dwa razy mi się zrobiło, bo dwa razy nacisnąłem Enter. Do Workspace'a wtedy pobiera się ten obiekt z katalogu, który ma takie ID. Możecie w ten sposób pobrać dowolny przedmiot, nie tylko animację, nawet premiumy. Premium, face, Rorots, reverse polarity, dowolnie, tak. Wejdźmy sobie na to. Kopiujemy sobie. I wchodzę do studio, wpisuję tu i one się skopiowały. Bo to jest właśnie, to jest sposób, jeszcze wiele razy będziemy go używać, wiele razy o nim mówić. No, malutkie. O, widzicie? To jest sposób, to wcale nie jest żaden hakerski sposób, może on nie jest taki oczywisty, ale to nie jest żadne hakowanie. Jest normalnie zwykły robloxowy sposób pobierania rzeczy z katalogu i on służy właśnie do pobierania animacji. Jak już widzicie, ta animacja, jak ją otworzymy sobie w Properties, to ona ma już tam zupełnie inny numerek. To jest animacja. Jej używamy. Czekajcie, sobie tutaj dam na dół. I dajmy na to, wejdźmy do pierwszej rzeczy, czyli tego, jak odgrywać animację na ludziku, znaczy na naszym graczu. Emote Player. Wiadomo, że pewnie jest to skrypt, który reaguje na dotyk, więc ma connect touched, tak jest. Tu ma funkcję connect touched, czyli to.
I to jest całkiem ciekawy skrypcik, bo on najpierw tam sprawdza, czy na pewno dotknął go humanoid, czy to jest player, czy ten player i potem szuka animacji w sobie, tak, tej animacji, którą mamy odegrać. No, na przykład może być get out zamiast salute. Salute tak weźmiemy sobie do server storage. O, tu jest dużo ciekawych rzeczy, ale nie potrzebne. Więc server storage zostaje salute, a w skrypcie zostaje get out. Czyli on teraz potem sprawdza, czy jest ta animacja, tak? Jeśli jest animacja, spoko, no to tam najpierw, że zaczynamy ją grać, tak? Żeby nie było tak, że wiele razy, tak, gościu sobie wejdzie kilka razy na to i wiele razy ona zacznie się odgrywać, tylko jeden raz, żeby było. Najpierw to trzeba zatrzymać gracza, żeby nie było takiej sytuacji, że gracz przechodzi przez to pole, tak? Tak, dajmy na to teraz tak. Jak przechodzi przez pole, zaczyna się odgrywać ten salut, czy ten jakaś tam inna emotka, ale gracz dalej idzie i ta emotka w związku z tym przestaje się odgrywać. No bo wiecie, jak to jest, tak samo jak wpiszę dance, a potem pójdę, no to już koniec, tak? Dance. Dopóki się nie ruszam, to emotka jest odgrywana, a jak się poruszam, to się kończy. Więc tutaj tak samo. Tam jest taki sprytny sposób użyty, że jak gracz wejdzie w ten włącznik emotki, to najpierw ona się odgrywa, dopiero potem można znowu chodzić. I to jest robione za pomocą tak zwanych remote eventów. Jeden mówi, że uwaga, zaczynamy emotkę, to wtedy w Starter GUI jest taki specjalny kodzik, który właśnie zablokowuje wszystko to, co w ogóle przychodzi z klawiatury czy tam z myszki. On start emote event tutaj. To jest jakiś specjalny kod, ja to za bardzo nie wiem, jak on działa, to jest Context Action Service, dlaczego to działa akurat tak, że tak działa. Ale to jest podane przez Robloxa, że to tak właśnie trzeba robić, jeśli chcesz zablokować myszkę i klawiaturę. I potem jest on na końcu emotki też jakby odwrotnie, unbinduje ten action i wszystko znowu działa tak, jak działało. Czekamy tam, ładujemy animację. To jest kod, który ładuje animację. Na humanoidzie wiem, że jeśli ktoś z Was głęboko tam wchodził w animację, to wie, że teoretycznie od 2020 roku powinno się robić troszeczkę inaczej te animacje, ale ten sposób jest tak naprawdę tak samo dobry. Że load animation robi się na humanoidzie, także humanoid dwukropek load animation.
Priority to nie jest takie ważne, nic to praktycznie nie daje, ale zawsze niech zostanie. Że ta emotka jest jakby ważniejsza niż inne animacje. I anim play. I dopóki animacja jest grana, to czekaj, tak? Dopóki ona się odgrywa, to nic nie rób. I dopiero jak ona się skończy, to właśnie z powrotem włącz graczowi, że może on się ruszać. Poczekaj jeszcze 5 sekund, żeby nie były one za często odgrywane. To jest właśnie cyk, zablokowany ruch. Iść, nigdzie nie mogę iść. I dopiero później mogę iść. Ale teraz jak znowu przejdę, to 5 sekund jeszcze nie minęło. Więc o. Jak są odgrywane animacje te... O, tutaj, te simple. Workspace, simple. Jedynka. Więc ten humanoid ma w sobie skrypcik Simple Idle Anim Script, tak go nazwałem. Który w sobie znowu ma jakąś animację, tą pobraną za pomocą tego niby hakerskiego sposobu, tak, że znajdujemy sobie ID animacji w Avatar Shopie, kopiujemy go tutaj, on się nam zgrywa do workspace'a i potem przenosimy go sobie do skryptu. A ten skrypcik tak samo jest prostszą wersją tamtego. Najpierw znajduję tą animację, że znajduję, że to jest wewnątrz skryptu, ok. Jeśli ją znalazł, to script parent, czyli humanoid, humanoid, dwukropek load animation, no i tą animację ładujemy. Staramy się zrobić, żeby ona nie powtarzała się, tak, żeby nie miała pętli, żeby nie była zapętlona, ale to jest właśnie to, co nie działa, to jest ten bug. I anim play, tak, dopóki ona sobie gra, to nic, a potem od nowa, znowu ją zagraj. Chcecie, żeby był większy odstęp między animacjami, żeby nie było tak, że ona ciągle robi te fikołki, to dajcie tu 10, tak to będzie rzadziej robić. To samo ma ten Simple Animation, Humanoid Animation, w środku jest skrypcik i on po prostu odgrywa animację snu, emotkę snu i wait pomiędzy jednym odegraniem a drugim jest zerowe czekanie, także po prostu on odgrywa od razu. Jak tylko skończy się jedna animacja z snu, to od razu odgrywa ją ponownie. Żeby nie było tak, że on na co chwilę tak się budzi jakby. Teraz zastopuję. I z tego tutaj Wykasuję animację Hero Landing, Highway. Wave, damy tutaj out, skopiujemy do środka. Get out i Hero Landing. Dobra. I teraz zobaczycie, że ten ludzik, ten NPC będzie sobie raz robić Hero Landing, raz będzie robić Get out of here. I raz znowu albo Get out of here, albo Hero Landing, bo to jest losowo, no, albo jedno, albo drugie. A można tutaj dać też więcej tych skryptów. Nie skryptów, tylko animacji. Wtedy będzie odgrywać ich tyle, ile tutaj jest wklejonych. I on po prostu wybiera losowo, tak, najpierw pobiera wszystkie animacje, potem wybiera z nich jedną losową, math random od jednego do ilości animacji. I potem tak samo load animation lub false, play, play animation. Co my tu mamy jeszcze ciekawego? Aha, to odgrywanie animacji na dotyk. To jest touch 1. Humanoid jest zwykłym humanoidem. To jest zwykły tam rig. Akurat, wiecie, te ludziki są takie puste, czyste. One są wzięte prościutko z tego. Z plugins i build rig. R15, mesh rig. A ciekawe, czy się stworzy, bo gra jest w playu. Nie, nie, trzeba najpierw zastopować studio. Za chwilkę. A ten klocek po prostu ma w sobie skrypt, jak zwykle reagujący na dotyk, tak? Touched, connect, touched, sprawdza, czy dotknął go humanoid. Szuka tego NPC-ka. To akurat ma napisane tutaj na górze jest NPC name, że poszukaj w workspace'ie elementu, który nazywa się touch 1. Touch 1 to jest właśnie ten ludzik. I znajdź w tym touch 1 humanoida. Jeśli udało się znaleźć, to teraz w samym skrypcie znajdź animację. Jest animacja. I jeśli jest i że dotknął człowiek, i że jest ten NPC, i że jest animacja, że wszystko się zgadza, no to wtedy załaduj load animation w humanoidzie tego touch 1, odegraj animację. Czyli to samo. Każda animacja, jak widzicie, jest odgrywana w ten sam sposób. Najpierw musimy mieć gdzieś tą animację, czyli taka ikonka, ona w sobie ma to ID, ale nie, wiecie, to ID właśnie ciężko jest znaleźć. To właśnie nie jest to ID, co tutaj. Najpierw pobieramy sobie w katalogu, sobie szukamy tej animacji, której chcemy.
Kopiujemy sobie jej ID, do tego dziwnego kodu wklejamy, pyk, naciskamy Enter. Już gotowa animacja nam się do Workspace'a kopiuje, ją sobie przenosimy, czy do skryptu, czy do humanoida, czy gdzie tam to pasuje. I ona jest ładowana właśnie w ten sposób, że do humanoid, dwukropek load animation, potem anim play. I potem można, że dopóki animacja jest grana, czekaj. I jak się skończy, to możesz coś tam zmienić, na przykład zagrać jeszcze raz, albo nie wiem, pójść gdzieś, tego typu różne rzeczy. Więc w taki sposób właśnie tworzy się animacyjki, emotki na NPC-kach i na naszym graczu. W tym skrypcie. To, czym będziemy się zajmować w następnym rozdziale, to już jest tworzenie własnych animacji. Szóstka się stworzyła. Czyli wiecie co? To typowe takie narzędzie do robienia animacji. Bo potem trzeba będzie to zapisać. Publish to Roblox i ta animacja, którą stworzycie, właśnie stanie się jedną z tych animacji. O, ktoś tu już chce kolejny temat. Tak, tak. I trzeba będzie ją tak pobrać tak samo, jak pobieraliśmy te emotki, to będziecie musieli pobrać swoją własną animację. Dlatego warto sobie przyswoić to, co było w tym rozdziale. Dobra, na razie kończę i do zobaczenia.